Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu dla raków na czerwiec 2019. Jest to czytanie ogólne, dlatego nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Bierzcie po prostu te części, które pasują do tego, co u Was w tym momencie teraz się dzieje. Czytanie zaczynamy od karty stali o nazwie Odpowiedź jest prosta. Karta dla Was na czerwiec nazywa się Love Your Body, czyli kochaj swoje ciało. Tak naprawdę, tak jakby powierzchowna wiadomość dla Was tutaj jest odnośnie tego, żebyście kochali siebie takich, jakimi jesteście naturalnie, tak? Chodzi tutaj tak jakby o próby upiększania, sztucznego upiększania, sztucznego tak jakby poprawiania swojego wyglądu, bo tak naprawdę to tylko by sugerowało, że nie jesteście szczęśliwi z tego powodu, tak jakby nie jesteście zadowoleni z tego, jak wyglądacie, tak? I możecie się czuć tak jakby niedoceniani lub po prostu być może macie wrażenie, że to, co się dzieje w Waszym życiu, jest z powodu Waszego wyglądu. I ta karta właśnie sugeruje, że po prostu jest potrzeba tego, żeby pokochać siebie takimi, jakimi jesteśmy tak naprawdę, tak? Ale jest również inne znaczenie tej karty, które tak jakby karty tarota ujawniają to inne znaczenie. Także przejdziemy teraz do tarota i za chwilę jeszcze wrócimy do tej karty. Ok, Wasze czytanie zaczynamy od odwróconych 10 mieczy, odwróconych 5 mieczy i odwróconej karty wieży. Te pierwsze trzy karty. Tak naprawdę te karty pokazują nam to, co działo się u Was w przeszłości. Ogólnie rzecz biorąc, całe czytanie dotyczy Was i Waszej przynależności do jakiejś grupy, tak? I to, co tutaj się wydarzyło, to jest to, co zostało, tak jakby to, czego Wy doświadczyliście, będąc w tej grupie, tak? Odwrócone 10 mieczy, odwrócone 5 mieczy oraz odwrócona karta wieży, więc tak naprawdę mogła to być również pewnego rodzaju trauma, jaką Wy przeżyliście, będąc w tej grupie, tak? Może to być coś poważnego, może to być coś nawet i małego, ale coś, co miało ogromny wpływ na Wasze emocje, coś, co naprawdę bardzo mocno Was uderzyło, tak? I Wy tak jakby już przeszliście przez ten ciężki okres, tak jakby poradzenia sobie z całą tą sytuacją, ale bardzo mocno Was to uderzyło, spowodowało bardzo duży, tak jakby duże zachwianie równowagi, tak, w Was. Ale tak jak mówię, to się zadziało w tej grupie i miało na Was ogromny wpływ, tak? I dalej mamy 10 monet, 7 monet i karta sądu ostatecznego. 10 monet to jest właśnie ta karta, która sugeruje, że chodzi tutaj tak jakby o energię całej grupy, tak? I na karcie 7 monet widzimy Was, Wy się przyglądacie tej grupie teraz. I teraz tak, mogło być tak, że Wy przynależeliście do tej grupy Przez kilka tygodni, przez kilka miesięcy, być może nawet i przez wiele lat. Ale tak naprawdę w niedawnej przeszłości wydarzyło się coś, co bardzo mocno Was uderzyło i co tak jakby otworzyło Wam oczy. I Wy już teraz przez jakiś czas tak jakby czujecie się tak jakby powstała taka szklana ściana między Wami a tą grupą. Wy nadal do tej grupy przynależycie, ale tak jakby Wasze emocje, tak jakby, jeżeli sobie wyobrazicie Wasze emocje jako takie kręcące się koło, to koło się zatrzymało. I tak jakby Wy stoicie za tą szklaną szybą, za tą szklaną ścianą i przyglądacie się tej grupie. Otworzyły Wam się oczy i zaczynacie widzieć, że być może ktoś Wam wmówił, że Wy musicie do tej grupy przynależeć. Być może ktoś Wam wmówił, że Wy poprzez przynależność do tej grupy bardzo dużo na tym zyskacie, że Wy tak naprawdę, że są same pozytywne aspekty bycia w tej grupie, tak? Ale po tym, co się tutaj wydarzyło, i tak jak mówię, to się wydarzyło w tej właśnie grupie i to bardzo mocno Was uderzyło, Wy zaczęliście tą grupę obserwować i zaczęły Wam się otwierać oczy i zaczynacie widzieć, że tak naprawdę to już nie ma sensu tak naprawdę być w tej grupie, tak? I przychodzi czas na sąd ostateczny. Zaczyna Wam się tak jakby... Zaczynają Wam się przypominać różne momenty z tego, co się działo w tej grupie. Być może razem gdzieś wychodziliście, a być może dotyczy to też pracy. Może to być tak naprawdę w jakiejkolwiek sferze Waszego życia. Chodzi po prostu o grupę, tak? I Wy zaczynacie sobie przypominać pewne sytuacje i tak naprawdę zaczynacie widzieć i rozumieć, że to, co było Wam tak jakby obiecane, to, co było Wam wmówione, tak naprawdę się nie dzieje, tak? Że wcale to tak jakby nie daje Wam przynależność do tej grupy, nie daje Wam tego, co było Wam obiecane, tak? Wy już czujecie w środku, że to może nie tyle był błąd, co Wy już wiecie, że Wy już nie jesteście częścią tej grupy. Tak jakby w tym momencie to już jest tylko iluzja, że Wy do tej grupy przynależycie, bo tak naprawdę głęboko w sercu, emocjonalnie, Wy już od tej grupy odcięliście się przez to, co się wydarzyło tutaj. I przychodzi czas na sąd ostateczny. I teraz tak, ostatnie trzy karty. Mamy odwrócone 10 kielichów, mamy kartę gwiazdy i odwrócony diabeł. Patrząc na 10 kielichów, pokażę Wam tą kartę, jak ona wygląda, kiedy nie jest odwrócona. Mamy tutaj dwie ręce, które trzymają kielich, tak? Jedna ręka reprezentowałaby Was, a druga ręka to jest właśnie ta grupa, tak? I może się wydawać, że obie te ręce trzymają ten kielich wspólnie, razem, tak?
To jest to, co było Wam tak jakby wmówione, tak? Że Wy jesteście częścią tej grupy, współtworzycie coś, będąc w tej grupie i wyciągacie z tego same korzyści, tak? Ale tak naprawdę to była taka iluzja. Wy tak naprawdę, Wam pozwolono dotknąć tego kielicha, ale tak jakby nie mieliście za bardzo wpływu na to, co się działo w tej grupie. I zaczynacie to widzieć, dlatego już w tym momencie ta karta wychodzi nam odwrócona. To po prostu wskazuje na to, że Wy już widzicie prawdę odnośnie tej grupy i jaki wpływ ta grupa miała na Was i zaczynacie tak jakby widzieć, że już do tej grupy nie przynależycie. Dalej mamy kartę gwiazdy i odwrócony diabeł. Karta gwiazdy to jest właśnie to, tak jakby po tym, jak już otwierają Wam się oczy, zaczynacie rozumieć, że jednak nie jesteście częścią tej grupy, już emocjonalnie się odcinacie. Tak jak mówię, w świecie fizycznym jeszcze jesteście, ale to już tak jakby, to już są takie ostatki, tak? Bo jednak patrząc na te odwrócone 10 kielichów, Wy już podejmujecie decyzję, że nie chcecie być tak jakby częścią tej grupy. I tak jakby, no, karta gwiazdy. Mamy tutaj, zaczynacie widzieć, że to tak naprawdę Was blokowało, blokowało Wasz rozwój. Nie mogliście, nie mieliście tak jakby żadnego, nie mieliście decyzji, nie byliście częścią decyzyjności. Mam nadzieję, że ma to sens, co mówię, czyli że tak naprawdę byliście w tej grupie, ale ktoś inny cały czas decydował, co się w tej grupie działo, tak? I Wy na tym bardzo tak jakby ucierpieliście w pewnym momencie. I ta karta gwiazdy no, pokazuje na to, że jednak Wy widzicie, że to nie jesteście już Wy, że Wy już nie jesteście częścią tej grupy, że coś innego jest dla Was. I poprzez to zrozumienie właśnie zaczynacie sięgać po to, co tak naprawdę jest Wam przeznaczone. I w momencie, kiedy to robicie, mamy odwróconego diabła, czyli że tak naprawdę ta grupa, przynależność do tej grupy, tak jakby zblokowała Was zupełnie, zblokowała Wasze życie, zblokowała Wasz rozwój. I Wy poprzez to, że teraz rozumiecie, że to właśnie ta grupa miała taki wpływ na Was i poprzez tak jakby odcięcie się od tej grupy, zwalczycie tego diabła, tak? Tak jakby to jest taka największa przeszkoda w Waszym życiu, w tym momencie, tak jakby przynależność do tej grupy zupełnie Was zblokowała. I poprzez to, że Wy zaczynacie to widzieć, rozumieć, mamy ten sąd ostateczny, czyli że tak naprawdę wyciągacie wnioski z tego, co się działo, odcinacie się od tej grupy i w ten sposób tak jakby usuwacie tą przeszkodę z Waszej drogi, tak? Zupełnie tak jakby otwierają Wam się nowe drzwi na przyszłość. I Tak jakby zaczynacie kierować swoim życiem tak, jak Wy tego chcecie, nie zwracając uwagi na to, czego inni tak naprawdę od Was oczekują, tak? Tylko to się może zdarzyć tylko i wyłącznie w momencie, kiedy usuniecie siebie z tej grupy, tak? Kiedy wyjdziecie z tej grupy, bo Wy już wiecie doskonale, że ta grupa tak naprawdę nie ma na celu Waszego dobra, tylko tak jakby chodzi tutaj o dobro kogoś innego, tak? A Wy tak jakby byliście takim pionkiem w tej grze, żeby tylko ktoś inny mógł na tym skorzystać. I teraz tak jakby następuje taka zmiana o 180 stopni, po prostu tak jakby odcinacie się od tej grupy i zaczynacie żyć pełnią życia. Zwalczacie tego diabła i tak naprawdę wszystko zaczyna się poprawiać, tak? Tylko no, te trzy karty na górze pokazują na to, że musieliście przejść przez coś naprawdę trudnego i to jeszcze w Was zostanie. To będzie jeszcze do Was wracać. Może do Was wracać w postaci snów, może do Was wracać w postaci jakichś tak zwanych flashbacków, czyli po prostu będą do Was wracały wspomnienia. Więc tak jakby, żebyście nie myśleli, że poprzez wyjście z tej grupy już wszystko będzie w 100% w porządku, bo jednak będą jakieś emocjonalne pozostałości tego, tak? Ale nie poddawajcie się, absolutnie nie. Tylko po prostu tak jakby bądźcie tego świadomi, że wyjście z tej grupy nie oznacza tak jakby w 100% zamknięcia tych drzwi, bo jednak te emocje jeszcze w Was będą, one jeszcze będą wypływać i będziecie musieli sobie z nimi radzić. Tylko tak jak mówię, to jest tak naprawdę każdy przechodzi przez coś podobnego w swoim życiu. I jest to coś, czego po prostu nie unikniecie, tak? Ale tak jakby największą przeszkodę usuwacie w 100%. I teraz wracając do tej karty tutaj. Tak naprawdę znaczenie tej karty w odniesieniu do tych kart tarota, które Wam wyszły na czerwiec, tutaj chodzi po prostu tak jakby o zakładanie maski, tak? Ta karta pokazuje na to, że tak jakby Wy, będąc w tej grupie, nie do końca byliście sobą, nie było Wam tak jakby, nie mieliście pozwolenia, żeby być sobą, tak? Musieliście zakładać pewnego rodzaju maskę, żeby się tak jakby w tej grupie odnaleźć, tak? Żeby tej grupie się przypodobać. I ta karta właśnie sugeruje na to, że teraz przychodzi czas na to, żeby tą maskę zdjąć. W momencie, kiedy odcinacie się od tej grupy, to jest Wasza szansa, żebyście mogli zacząć żyć w taki sposób, że ta maska w ogóle jest zupełnie niepotrzebna. Jesteście w 100% sobą i w ten sposób przyciągacie do siebie osoby, które akceptują Was takimi, jakimi jesteście i dzięki temu tak jakby unikacie powtórzenia się tej sytuacji z przeszłości, tak? Czyli, że tak jakby nie będziecie przynależeć do żadnej grupy, tylko tak jakby na zasadzie takiej elastyczności po prostu będziecie przyciągać do siebie różne osoby, które będą Was widzieć takimi, jakimi naprawdę jesteście, bo pozbędziecie się tej maski, którą nosiliście być może miesiącami, być może nawet i latami, tak? Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na następne nagrania.